Bardzo serdecznie witam dzisiaj Państwa wszystkich w imieniu Pana Prezesa Rejonowego Banku Spółdzielczego w Lututowie, Pana Tomasza Klimeckiego oraz własnym na dzisiejszym spotkaniu, którego celem jest przedstawienie takiej najnowszej inicjatywy Rejonowego Banku Spółdzielczego w Lututowie. Bank zgodnie ze swoją, ze swoją misją oraz zgodnie ze strategią, którą wdrożył, to jest taka strategia E S G, oprócz tych głównych zadań koncentruje się również na takiej tak zwanej społecznej odpowiedzialności biznesu. A to polega na tym, że chcemy wspierać lokalne inicjatywy, chcemy wspierać lokalne instytucje, wspieramy, działamy proekologicznie, wspieramy naszych pracowników, chcemy rozwijać naszych pracowników. A teraz takim kolejnym wyzwaniem, które żeśmy sobie postawili, to chcemy zrobić krok, krok więcej. Chcemy zainicjować taką, taką kampanię społeczną, która ma na celu wesprzeć osoby potrzebujące z terenu naszego działania. I w tą akcję społeczną chcemy zaangażować naszych klientów, naszych kontrahentów, sympatyków, naszych pracowników, osoby młode, młodzież ze szkół oraz wszystkich tych, którym nie jest obojętny los osób potrzebujących. Dzisiaj spotykamy się przede wszystkim po to, żeby Państwa przedstawić, żeby wszyscy ci, którzy będą brać udział w tej naszej akcji, wiedzieli, dla kogo ta akcja jest przeznaczona. O szczegółach tej akcji będziemy informować w dalszych krokach, będziemy komunikować w, na stronie internetowej naszego banku, będziemy komunikować w mediach społecznościowych, będziemy komunikować w mediach lokalnych. Co dalej? A co jest narzędziem do tego, żeby te pieniądze zebrać? Otóż narzędziem okazało się coś, co tak naprawdę było inicjatywą. Najpierw myśleliśmy o tym, żeby zorganizować bicie rekordu Polski, a to bicie rekordu Polski prze, przedłożyło się na to, że najpierw jednak jest cel charytatywny, a to bicie to jest tak jakby troszeczkę z boku. Bicie rekordu Polski w tym, aby ułożyć jak najdłuższą taką linię z jednozłotówek. I jeśli ten cel zostanie osiągnięty, jeśli ten, ten rekord zostanie ustanowiony, przepraszam, to nie bicie, to ustanowienie rekordu Polski. Jeśli ten, ten rekord zostanie ustanowiony, to my deklarujemy, że do tych pieniędzy, które zostaną zebrane w ramach tego, tego ustanawiania rekordu, my dołożymy bardzo bliską kwotę w ramach tego naszego budżetu, który na, tą, na ten cel żeśmy przeznaczyli. Dzisiaj chcieliśmy właśnie przedstawić te nasze rodziny. Pierwszą rodziną to jest rodzina pani Barbary Moga. Wraz, jest ona tutaj dzisiaj obecna wraz z synem Tomkiem. Druga rodzina to jest rodzina państwa Małych wraz z dzieciakami. Państwo prowadzą Fundację Zielony Domek. I trzecia rodzina to jest rodzina państwa Pogorzelec, dobrze mówię? Pogorzelec, przepraszam. E, e, wraz z Krzysiem oraz innymi dzieciakami. Dzisiaj Krzysiu nie mógł być obecny tutaj wśród nas ze względów zdrowotnych, e, ale e, jest za to w jego imieniu Majeczka, tak, którą też serdecznie witamy. Więc teraz może pokrótce by Państwo przedstawili się i powiedzieli o Waszych potrzebach.
Dzień dobry, może ponieważ Zielony Domek jest nie tylko tutaj ambasadorami Zielonego Domku, są dzieci, które przyjechały z nami, ale Zielony Domek to nie tylko nasz dom, ale fundacja niedawno powstała i również pod naszymi skrzydłami jest Krzyś, więc dlatego pozwolę sobie zacząć od nas. Wspieramy, ponieważ stworzyliśmy Rodzinny Dom Dziecka i potrzebowaliśmy wsparcia dla tych naszych dzieci, gdzie przede wszystkim chodzi tutaj o pomoc w zdobyciu finansów na terapię, leczenie wszelkiego rodzaju, a jest ono różnorakie, nie będę się tu teraz nad tym rozwodzić. Im bliżej naszych dzieci, tym lepiej dostrzegamy, że takich potrzeb jest dokoła więcej, stąd pomysł utworzenia fundacji i zamierzamy właśnie tutaj w tymże regionie wspierać osoby opiekujące się dziećmi, zarówno dziećmi, które są w pieczy zastępczej, ale w dalszych planach również inne dzieci potrzebujące, dzieci niepełnosprawne, potrzebujące takiego wsparcia. Pragniemy również dzielić się naszym doświadczeniem i chcemy organizować spotkania z rodzinami zastępczymi, aby przekazywać to, co sami poznaliśmy w własnym życiu na temat częstych u dzieci dotkniętych sieroctwem społecznym przede wszystkim. Ten temat jest nam najbliższy, tak się składa, że właściwie wszystkie dzieci, które zamieszkały w naszym domu, dotknięte były właśnie tą formą sieroctwa i chcemy rozmawiać, dzielić się naszymi doświadczeniami i dążyć do tego, by też rozszerzyć profilaktykę tego zjawiska. Więc chcemy taką działalność edukacyjną w regionie propagować.
Elżbieta i Krzysztof Pogorzelec. Prowadzimy ro-, rodzinny dom dziecka, w którym oprócz naszych biologicznych dzieci, e, mieszka sześcioro dzieci z nami od trzymiesięcznej Mai do trzynastoletniej dziewczynki. E, I tak jak m-, pani wspomniała wcześniej, mamy Krzysia. E, Krzyś był naszym pierwszym dzieckiem, kiedy zostaliśmy niezawodową rodziną zastępczą. E, Krzyś trafił do nas, kiedy miał dwa tygodnie. E, I właściwie dwie, dwa miesiące później nagle pojawiła się gorączka. Krzyś nam bardzo poważnie zachorował. E, umierał w szpitalu w Kaliszu, e, później szybka, szybka interwencja, przewiezienie męża wraz, wraz z naszym synem, e, do Poznania. E, no i tam diagnoza, okazuje się, że, że jest to choroba genetyczna, e, no tak w skrócie mówiąc brak odporności. I żeby Krzysiu mógł żyć, e, poddany był chemioterapii, żeby, żeby go utrzymać przy życiu. E, no i szukaliśmy dawcy. Mówię, Krzysiu, e, Krzysiu jest tym szczęściarzem, że dwukrotnie udało się znaleźć dawcę szpiku, e, bo kiedy już po pierwszym przeszczepie myśleliśmy dwa lata po, już myśleliśmy, że każdy rok, który nas, e, oddala od, od przeszczepu, to nasze zwycięstwo. E, okazało się, że nastąpiła wznowa choroby. E, I znów stanęliśmy przed, przed tym samym, przed czym stanęliśmy kilka lat wcześniej, czyli, czyli znów szukamy dawcy, znów, y, znów próbujemy, y, ratować, y, no, robimy wszystko, co w naszej mocy. E, no, okazało się, że ten dawca bardzo szybko się znalazł, także Krzysiu ma dużo, dużo bliźniaków genetycznych.
Tak, możemy tutaj też właśnie przybliżyć, że sam przeszczep szpiku e, <clears throat> przebiega bardzo szybko i to nie jest problem, to nie jest bolesne.
E,
Natomiast to, co dzieje się przed przyjęciem szpiku, to, co dzieje się po przyjęciu szpiku, gdzie wymagane są leki immunosupresyjne, gdzie, gdzie są leki sterydowe, to wszystko powoduje, że dziecko po prostu przestaje być dzieckiem, jest takim warzywkiem, leży sobie i, że tak powiem, dojrzewa do tego, żeby ten szpik w tym organizmie się przyjął. I, i później właśnie jest cały proces rehabilitacji, dochodzenia do, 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 <clears throat> do siebie Krzysia, uspołecznienia, no bo on całe swoje małe życie spędzał, spędził w szpitalu i w sumie w naszych czterech ścianach. <clears throat> Rzadko kiedy też, no, no widywał się też z naszymi dziećmi, ale też nie mógł się bawić na przykład z nimi, bo, bo, bo było zagrożenie, załóżmy, jakiejś tam <clears throat> infekcji.
No jest coraz lepiej, aczkolwiek no, cały czas drżymy o niego, żeby nie było wznowy, żeby czegoś nie załapał. Rozmawialiśmy tu przed spotkaniem, że właśnie postorka panuje i, i nigdy nie wiemy, jak Krzysiu za, zareaguje na zwykłą chorobę, bo dla niego może być to ogromny problem, a może po prostu żadnego problemu nie być.
Ja bym chciał dodać tylko to, czego nie dodał duży Krzyś. Jak bardzo taka choroba jest destrukcyjna dla całej rodziny, ponieważ to wczesne dzieciństwo spędzone w szpitalu mały Krzyś spędził razem z dużym Krzysiem, włącznie z tym, że były takie y, sytuacje, że on się przełączał na mówienie do taty mamo, prawda? Ta wielka potrzeba mamy przy sobie, a tymczasem w zasięgu był zawsze tata. Mama zajmowała się innymi maluchami daleko od szpitala. Y, no i oczywiście to y, również rozłąka y, obu Krzysiów y, z resztą rodziny, y, to jest bardzo trudne wyzwanie.
Znaczy jest to ogromny problem, bo wiadomo, że rodzina musi się rozdzielić. Nikt się nad tym nie zastanawia, bo wiadomo, że, że to jest życie i to, to życie się ratuje. I, ale ja się śmiałam zawsze, że my, my żyjemy jak do porodu przygotowani, bo zawsze walizka, walizka była spakowana, bo my nigdy, ja nigdy nie wiedziałam, jak chłopaki przyjeżdżali z, ze szpitala, to nie wiedziałam, czy za dwa dni pojadą, czy może już następnego dnia, czy może za tydzień. Ma to przełożenie również na relacje na wszystkie inne dzieci, na nasze biologiczne, na dzieci, które, które przyjęliśmy, tak, no bo nagle tego taty nie ma.
No.
Dzieci szły do szkoły, tata z Krzysiem w domu byli, wracają, już ich nie ma, nie? Bo, bo nagle się coś zadziało, nagle Krzysiu zagorączkował i, i trzeba było od razu jechać do Poznania, nie zastanawiając się. E, także
Przy, przy takich właśnie sytuacjach, przy takich chorobach w rodzinach zastępczych e, widocznie się od razu pro, e, takie, taka nie, niewydolność systemu, że po prostu no, są przewidziane jakieś tam fundusze na, na, <clears throat> na remonty, na dzieci, na pięćset plus i tak dalej, ale nie jest przewidziana taka choroba, która pochłania ogromne tysiące, tysiące naprawdę e, złotych w rehabilitacji, chociażby w jeżdżeniu do, do Poznania, bo musieliśmy, akurat wybraliśmy Poznań, znaczy może nie wybraliśmy, a byliśmy po prostu tam skierowani, gdzie czasami w dobie kowida musieliśmy być codziennie w Poznaniu, bo no, nie było noclegu tam, zresztą nie było warunków, żeby tam gdziekolwiek nocować, bo musiało być mieszkanie sterylne.
musiał być reżim sanitarny.
Musieliśmy zrobić test tam, bo tam było darmowo. Test kosztował pięćset złotych, więc i tak się opłacało jechać do Poznania raz, drugi raz, trzeci raz, jak wyniki były niedobre, czasami codziennie byliśmy w Poznaniu. Nie? Także tysiące, tysiące kilometrów, a już nie wspominając o rehabilitacji, no ale jakoś...
No w tamtym roku, e, mówię tak wiosną, kiedy, kiedy zaczynaliśmy dostawać zielone światło od lekarzy, że, że Krzyś może troszeczkę wyjść w środowisko zewnętrzne, no to zaczęliśmy szukać rehabilitantów, bo, Bo wiadomo, że no, no nie mógł, po prostu nie mógł, on nie chodził, on nie miał siły się obrócić leżąc, on był taki gruby po tych sterydach, po tych wszystkich lekach, nie miał siły odwrócić się w łóżku na boczek. No, no to ogromna walka, nie chodził po schodach, wszędzie go trzeba było nosić, a, a był tak ciężki, że ja nie miałam siły go podnieść, nie?
I to jest obecnie
To tylko...
A właśnie.
pięciolatek, bo to jest pięciolatek, to jest ważne, że on jest pięciolatkiem, tak?
Tak, tak. To, to tylko mąż, mąż dawał radę, żeby go przenieść, podnieść, a wiadomo, że on tego potrzebował i no, także ogromna walka i, i mówię, rehabilitacja, jeżdżenie, e, oczywiście też e, nawet jeśli na rehabilitację, to musieliśmy to załatwiać w taki sposób, żeby zawsze był pierwszy, żeby e, te pomieszczenia były wyozonowane, żeby było e, czyste, żeby żadne inne dziecko wcześniej nie, nie, nie było w tych pomieszczeniach, więc no mówię, to, to ogromne e, mnóstwo ludzi, którzy, którzy rzeczywiście nam pomagali, którzy otwierali się też i otwierają cały czas.
Mhm.
No mówię, ale, ale też wiadomo, że to wszystko ze środków prywatnych musiało, no bo nie było możliwości publicznie nawet, także...
Mhm.
No i tak walczymy, niezmiennie walczymy i Krzyś ma już pięć lat.
Nie poddajemy się, tak.
<laughs> Krzyś ma pięć lat, jest, jest radosnym chłopcem.
Idziemy do przodu.
No mówię, dla niego na ten moment, mówię, on się nawet potrzebuje takiego uspołecznienia, bo, bo nasze, nasze dzieci dorastają, one się rodzą, zaczynają, osiadają, zaczynają chodzić, one wychodzą z rodzicami na spacery, bywają w sklepie, w różnych miejscach publicznych. On nigdy nie był i jak go kiedyś zabraliśmy do sklepu z zabawkami, on po prostu nie wiedział, co to jest za pomieszczenie, co tu się robi, czy to można wziąć, czy można zabrać do domu, czy można się tym pobawić, nagle tyle zabawek.
Gdzie się znalazł?
No mówię, nasze dzieci, e, które y, funkcjonują normalnie w rodzinach, e, dla nich to jest normalne wyjście do sklepu, do kina, do teatru, e, dla niego nie, więc on się tego wszystkiego uczy, no i ufamy, że, że ma szansę wyrosnąć na, na przystojnego, kochanego chłopca, mężczyznę.
Tak.
<laughs>
Nazywam się Barbara Moga, to jest mój syn Tomasz. Tomek jest chory na porażenie mózgowe typu lewostronnego. Urodził się w dwa tysiące ósmym roku jako dziecko zdrowe i w pierwszej dobie po prostu wystąpiły problemy z oddychaniem. Zaczął tracić oddech, trafiliśmy do Łodzi na miesiąc czasu. Tam po wykonaniu szeregu badań wykazało, wykazały krwiaki w głowie, dwa krwiaki właśnie odpowiadające za tą stronę lewą. Od urodzenia praktycznie jest objęty kompleksową rehabilitacją. Jest prowadzony, prowadzony metodą N I T Bobath. Później dołączyliśmy logopedię, P N F. Także tutaj jest, jest ten, przeszedł szereg ba-, szereg Operacji. I pierwszą taką właściwie takim zabiegiem w Krakowie to był zabieg fibrotomii, po którym praktycznie Tomek zaczął chodzić. Niezdarnie, ale zaczął. <clears throat> Zaczął w wieku, w wieku czterech lat chodzić. I później też choć poszedł do przedszkola. Ze względu na to, że miał nóżkę końsko-szprotawą, został wykonany taki zabieg u, u pana doktora w Krakowie też właśnie wydłużenia ścięgna Achillesa. Nawet ostatnio byliśmy właśnie na kontroli, więc jeszcze nie trzeba tego poprawiać od, od dwa tysiące trzynastego roku. Wtedy to było wykonane. Co była jeszcze? Operacja przywodzicieli. Ze względu na to, że była ta nauka zdalna w czasie kowida. Był tryb siedzący. Został wykonana, została wykonana też operacja właśnie przy kurczu pod lewym kolanem. Z takich medycznych rzeczy jeszcze była bardzo taka sytuacja stresowa, że tak powiem, w zeszłym roku, ponieważ jak Tomek skończyłby czternaście lat, a w tej chwili już jest przed piętnastym roku życia ukończeniem, trzeba było do-, podjąć decyzję odnośnie mm, operacji na zdrowej nodze. To jest najnowsza metoda y, zatrzymania wzrostu zdrowej nogi, żeby ta, bo tak jak mówię, Tomek ma krótszą tą nóżkę lewą, żeby ta nóżka lewa chora nadrobiła ten, ale na szczęście po prostu nie doszło do tego.
Mhm.
Co mogę powiedzieć? No chodzi do siódmej klasy jeszcze. Jest lubianym dzieckiem, jest bardzo grzecznym dzieckiem w szkole. W miarę możliwości realizuje swój, swój program nauczania. Bardzo interesuje się komputerem. Uważam, że jest mistrzem karaoke, <laughs> czego naprawdę no, jest głośno w domu. <laughs> Tylko się śmiejesz. No, no i jeszcze co mogę powiedzieć, jest, jeździ na rowerze, także no w miarę możliwości sobie daje radę, funkcjonuje. Naszą zmorą w tym wszystkim to jest ręka lewa. Powiem tak, no sprzętu w domu jest naprawdę dużo do ćwiczeń, ale jest potworny leniuch.
Mhm.
I właśnie tak mam taką nadzieję, taką cichą nadzieję, że w tej medycynie po prostu znajdą coś takiego, żeby, żeby no, u nas jeszcze jest ta spastyka, także tutaj właśnie to jest ta zmora, że tak powiem, jak ja to tak nazywam. O, w tej chwili nawet widać, jak coś robi, to jest ręka tak, prawda?
Mhm.
Myślę, że po prostu no, medycyna idzie do przodu i coś tam po prostu znajdą i ułatwią, prawda, funkcjonowanie takim, takim osobom.
Wymyśl.
Dziękuję rodzinom za, e, dzisiaj, za przybycie tutaj na to dzisiejsze spotkanie, za przedstawienie się, za przedstawienie swoich potrzeb, opowiedzenie o, e, o sobie. E, e, W tym momen-, w tym miejscu chciałabym zaapelować do wszystkich, którym, tak jak już wcześniej wspominałam, nie jest e, obojętny los osób potrzebujących e, i do zaangażowania się w naszą akcję, e, akcję charytatywną. E, A narzędziem do, do tej akcji charytatywnej będzie właśnie e, ustanowienie to, tego rekordu e, Polski. E, Ten rekord Polski będziemy ustanawiać dwudziestego października tego roku na stadionie w Lututowie. Chcielibyśmy zaangażować jak najwięcej osób. O szczegółach tej akcji będziemy mówić. Współpracujemy z panem burmistrzem z Lututowa, współpracujemy z panem burmistrzem z Wieruszowa, który te, którzy też wspierają tą naszą akcję. Także wszystkich bardzo serdecznie zapraszamy do zaangażowania się. Wiecie Państwo, że pojedyncza osoba, tak jak pojedyncza złotówka nie znaczy wiele, natomiast razem możemy wszystko. Dziękujemy też Państwu za to, że jesteście, że codziennie pokonujecie te wszystkie trudy, nawet te drobne, ale i te, te, te duże sprawy, które, które tak naprawdę czasem mogą załamać, mogą doprowadzić do jakiejś tam małej depresji, a wy to codziennie, każdego dnia bierzecie na swoje ramiona, mierzycie się z tymi problemami. Dziękuję Wam za to, że jesteście.
Czy również osoby z zewnątrz będą mogły się jakoś zaangażować do tej akcji, przyjść, ułożyć te złotówki i również w jaki sposób y, ma to się y, przenieść na wymiar finansowy, czy te złotówki potem będą jakoś w taczkach wywożone, czy one będą może na y, grubsze pieniądze zamieniane, czy to jeszcze inaczej, może zbiórka jakaś się odbywa i państwo dopłacacie do tej kwoty, jak to wygląda?
Wszystkiego dobrego. Tak, oczywiście, zachęcamy do tego. To znaczy, no właśnie, no nie mam tutaj zorga- tak do końca jeszcze dopracowanego tego tematu. Chcielibyśmy właśnie, żeby, żeby osoby też, które chcą się zaangażować, to przynosiły właśnie tę, tą przysłowiową złotówkę, z której, z których z tych złotówek zbierze się, które będziemy mogli ułożyć, my je później zamienimy na, na grubsze pieniądze i, i tak jak deklarujemy, do tej kwoty, która się uzbiera, to dołożymy swoją w ramach tutaj naszego budżetu. Dodam, że no nie jest taki mały.